Czy jestem dupką za to, że poprosiłam moją dziewczynę, żeby przestała śpiewać w samochodzie? Mam na imię Lena, dwadzieścia lat i od około dziewięciu miesięcy spotkam się z moją dziewczyną. Nazwijmy ją Zosia, dwadzieścia jeden lat. Naprawdę ją uwielbiam, jest miła, mądra, zabawna i po prostu cudowna. Mam ogromne szczęście, że ją mam. Ale Zosia uwielbia śpiewać. Dosłownie cały czas, a zwłaszcza w samochodzie. I żeby było jasne, jest naprawdę utalentowana. Przez całe szkoły śpiewała w chórach, studiuje musical, ma niesamowity głos. Większość czasu naprawdę lubię ją słuchać, podziwiam to w niej, bo sama kompletnie nie potrafię śpiewać. Ale kiedy jedziemy razem autem, to mnie szczerze zaczyna irytować. I nie chodzi mi o to, że czasem coś zanuci, ona śpiewa non-stop. Na przykład ostatnio wracałyśmy od wspólnej znajomej, puściłam muzykę w tle i zaczęłam z nią rozmawiać, pytać, jak minął jej dzień. Jak tylko w rozmowie była chwila ciszy, Ania od razu podkręciła muzykę i zaczęła śpiewać. Puściłam to płazem przez dwie piosenki, ale potem przyciszyłam i chciałam wrócić do rozmowy. Ona odpowiedziała jednym słowem, znów przygłośniła i śpiewała dalej. Tak jest bardzo często. Staram się tego nie brać do siebie, ale mam wrażenie, że wtedy w ogóle nie chce ze mną rozmawiać. Kilka razy mówiłam jej, że trochę mi to przeszkadza, ale zazwyczaj to zbywa i mówi, że jej to po prostu umila jazdę. Co prawda jej, a ja czuję się, jakbym jechała z kimś, kto mnie ignoruje. Czasami próbuję się przyłączyć i pośpiewać razem z nią, ale wtedy mówi żartobliwie, ale jednak, że to nie duet. Bardzo ją kocham i nie chcę... <laughs> One są obie siebie warte. Bardzo ją kocham i nie chcę, żeby czuła, że przy mnie nie może być sobą, ale jednocześnie nie chcę czuć się olewana za każdym razem, kiedy rozmawiamy. Czy jestem dupką?
Ta zakompleksiona, że jak ta se śpiewa, to ją ignoruje, a tamta, jak ta dołącza, to... <laughs> Cicho, kochanie, ty nie umiesz śpiewać.
Powiem szczerze, że tylko jedno mi się tu nie podoba, że faktycznie tamta mówi, ty nie śpiewaj.
No.
No i wiesz, jadę na przykład gdzieś tam nad morze <laughs> sześć godzin i ta tam śpiewa, a ta ani posłuchać, ani pogadać, ani pośpiewać.
No.
No to kurwa, może wziąć. Czekamy na wasz komentarz do tej historii. Dajcie znać, co wy byście zrobiły na miejscu tych dziewczyn. Czy śpiewacie w samochodzie?
Kto śpiewa w samochodzie, ręka do góry.